Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak pobrać Minecrafta za darmo. Jest to taki mój pierwszy odcinek w ogóle na... Mm, taki w ogóle. Ym, I zrobię, zrobię sobie taką mini serię z poradników. Dobrze, więc zaczynajmy. Wchodzimy w Google i wpisujemy Aptoide. Naciskamy Install Aptoide i Install Free Now. Ok. Dobra, zobaczymy. Jeszcze chwilkę. Zrobię cięcie. Widzimy się za chwilkę. Dobra, aplikacja nam się pobrała. Klikamy Aptoide. Naciskamy dalej i instaluj. Wtedy instalacja się zaczyna. Nie wiem, ile to tam trwa, trzydzieści sekund. Jeszcze trochę. Zaraz powinno być. Ok, już mamy. Klikamy otwórz. Dalej, dalej i skip. Na tej stronie można też również pobierać gry, darmowe gry, gdzie są płatne na sklepie Play, ale mniejsza. Piszemy Minecraft kropka P E. Minecraft kropka P E. Mm. Może wam przejść na taką zakładkę, to wtedy naciskacie All Stores i klikacie Minecraft Pocket Edition. Instalujecie.
Ja nie będę tego instalował ze względów, że ja już to mam, a że mm, no, że ja już to mam. A ten proces instalacji tego Minecrafta jest taki sam jak tej Aptoide, więc tam dalej, dalej i instaluj i powinno wam wszystko chodzić. Ok. Więc tyle w tym odcinku. Myślę, że wam pomogłem. To cześć.